Witajcie. Facebook Home wyszedł oczywiście na system Android, ale dlaczego nie mamy możliwości skorzystania z funkcji Facebook Home na iOS? Na iOS wyszła właśnie nowa aplikacja Facebook 6.0, która przynosi nam aktualizację feeda, czyli odświeżania na tablicy naszych wpisów i wyświetlania ich szczególnie na iPadzie oraz tak zwanych chat heads, czyli wbudowanego messengera w aplikację facebookową. Jak widzicie, Facebook został troszeczkę zmieniony, moim zdaniem na lepsze. Tablica wygląda teraz zdecydowanie lepiej, bez wszystkich zbędnych reklam i tego typu atrakcji. Wszystko jest bardziej przejrzyste i dużo bardziej minimalistyczne. Chat heads, czyli te ikony naszych znajomych, czyli ich głowy, które możemy przesuwać sobie w każdej chwili, gdzie jesteśmy w aplikacji i rozmawiać. Jak widzicie, możemy przesuwać sobie to w lewy róg, w prawy róg, nie ma to żadnego znaczenia. Wszystko rozwija się nam bardzo fajnie, możemy prowadzić kilka rozmów naraz i moim zdaniem jest to bardzo fajna aktualizacja Facebooka, która oczywiście jest też dostępna na iPhone'ach. Aktualizacja Facebooka wnosi dużo nowego, natomiast jest to tak naprawdę dopiero początek tego, co Facebook będzie nam prawdopodobnie proponował. Aplikacja webowa też już zaczyna się powoli zmieniać, tak więc Facebook kroczy w nową erę wiadomości. Czekam teraz tylko na wbudowane wiadomości z Facebooka, które będą połączone z wiadomościami w telefonie. Czy to nastąpi na iOS? Ciężko powiedzieć. Dzięki za oglądnięcie tego filmu. Trzymajcie się. Hej!